Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj chcę sprawdzić jedną ważną rzecz, ponieważ jak wiecie, w Farmingu 22 mamy dostępne 5 różnych generatorów energii, czyli małe panele słoneczne, duże panele słoneczne, małe wiatraki, małe turbiny wiatrowe i duże turbiny wiatrowe. Chciałbym dzisiaj sprawdzić, co się najbardziej opłaca w stosunku do ilości, ceny i jakości, ponieważ jak wiecie, duża turbina wiatrowa kosztuje 750 tysięcy euro, to w tej cenie będę chciał postawić resztę generatorów i sprawdzić, na czym najwięcej zarobimy w ciągu 36 godzin w grze. Więc w taki sposób sprawdzimy, co jest najbardziej opłacalne. Zanim zaczniemy, to powiem Wam, że save po każdym razie testowania nie zapisywałem i wczytywałem go na nowo, ponieważ chciałem, żeby warunki pogodowe były na każdym z typów generatora takie same. Kolejna sprawa, jak już mówiłem, to czas trwania testu to 36 godzin. Więc nie przedłużając, zaczynajmy. Także zaczynamy od postawienia 96 małych paneli słonecznych, ponieważ za 750 tysięcy tyle jesteśmy w stanie postawić. Więc po 36 godzinach pieniądze, jakie otrzymaliśmy, to 55 209 euro. Następnie mamy duże panele, które za taką cenę możemy postawić około 8. No i jak możemy zauważyć, po 36 godzinach dostaliśmy aż 63 388 euro. Kolejne są małe wiatraki, których za tą cenę muszę postawić 65.
No i kasa za energię z tych wiatraków to 58 466 euro. Więc lecimy z przedostatnimi małymi turbinami wiatrowymi. Za tą cenę mogę postawić 4 takie turbiny. No i kasa, jaką dostaliśmy, to 42 801 euro. No i ostatnia duża turbina wiatrowa, którą oczywiście za cenę 750 tysięcy euro możemy kupić tylko jedną. No i kasa za 36 godzin, jaką dostaliśmy, to 41 666 euro. Także zapraszam do podsumowania. Zaskoczeni? Póki co ja też lekko jestem zaskoczony. Save wczytywałem i nie zapisywałem go po każdym teście, ponieważ chciałem, żeby po prostu warunki pogodowe były te same, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale informacje, które kiedyś nagrałem przed premierą Farminga, się sprawdziły, ponieważ mamy coś takiego jak siła i kierunek wiatru w grze.
Bo czy turbiny wiatrowe, czy panele reagują na kierunek i siłę wiatru, no i oczywiście kierunek słońca, jeżeli chodzi o panele. Tylko śmieszne jest to, że jeżeli zauważyliście, to po pierwsze wiatraki kręcą się w lewo, a normalnie powinny kręcić się w prawo, a po drugie wiatr wieje im od tyłu. Chyba ktoś średnio kompetentny te wiatraki programował. Ale nic się nie poradzi, tak już jest w tej grze, więc myślę, że materiał Wam się spodobał. Piszcie komentarze, co sądzicie, ja już nie przedłużam, żegnam się z Wami, mówił Nocur, subskrybujcie, łapkujcie, cześć, na razie.